W pewnej urazówce pracował bardzo dobry lekarz. Jego pasją były puzzle. Ponieważ znakomicie radził sobie ze składaniem ofiar wypadków, na jego stół trafiali przede wszystkim motocykliści. I motocyklistki. Jak ktoś był bardzo rozkwaszony, to pod maseczką lekarza pojawiał się niemal widoczny uśmiech i słychać było wypowiedziane półgłosem o, zestaw z 1000 elementów. Pewnego razu przywieźli cud motocyklistkę, ale połamaną niemożebnie. Zanim zaczął ją składać, powiedział, nie piśniesz, to ożenię się z tobą. Nie pisnęła. Ożenił się. Teraz, kiedy mu mówią, że ma piękną żonę, odpowiada, naprawdę się podoba? Sam składałem. Mąż i żona są na wycieczce w górach. Nagle mąż się poślizgnął i spadł. Żona woła za nim.
Nic ci nie jest.
Mąż odpowiada, nie. Wtedy żona woła.
Zrobiłeś sobie krzywdę.
Mąż, nie. Żona.
Ani jednego siniaka. Jak to możliwe?
Mąż, bo ja dalej spadam.
Płaci pan 255 zł.
Przepraszam, ale na półce było 199 złotych.
Przepraszam, ale na niektóre towary skończyła się promocja, a ceny wiszą stare, jeszcze nie zdążyliśmy zmienić.
Dobrze. Proszę, tu jest 500 złotych.
Co to za dziwny banknot?
Jaki dziwny? 500 złotych, normalne. Z 1991 roku. Po prostu stary, jeszcze nie zdążyłem wymienić. Janusz w biurze podróży, po ile karta rybacka?
Za darmo.
To poproszę.
Najpierw trzeba podpisać druczek.
To poproszę druczek.
Za 250 zł.
Do drzwi chaty drwala pukają jego koledzy. Co was tu sprowadza? Kilka minut temu znaleźliśmy w lesie ciało mężczyzny. Baliśmy się, że to możesz być ty. A jak wyglądał ten facet? No. Taki twojego wzrostu, włosy takie jak twoje. A miał na sobie czerwoną koszulę w kratkę? Nie. W takim razie to nie byłem ja. Policjanci złapali rowerzystę w lesie w trakcie zakazu w czasie pandemii. Co pan tu robi? Tylko rolnikom wolno przejeżdżać przez las. Rowerzysta na to, to ja rolnik, bo uprawiam. A co pan tu uprawia? Jak to co? Sport uprawiam. Policjanci pokiwali głową i puścili rowerzystę. Ty, Stasiek, co to jest ten sport? Ty nie wiesz? To odmiana kartofla. W TVP nadawali, że przywieźli kartofle z portu gdańskiego. Telefon w hotelowej recepcji. Dzień dobry, dzwonię z pokoju numer 303, moglibyście przysłać kogoś z obsługi. Kłócę się właśnie z żoną i zagroziła, że wyskoczy przez okno.
Przepraszam, ale to państwa prywatny problem.
Tak, zgoda, ale to cholerne okno się nie otwiera, a to już wasz problem.
W sklepie osiedlowym, proszę pani, a może rukolę dostanę? Proszę poczekać, sprawdzę. Po chwili, niestety, jest Coca-Cola, Coop-Cola, ale Eru, coli nie ma. W gazecie, w dziale praca ukazało się ogłoszenie, że policja poszukuje ludzi do pracy. Zgłosiły się trzy blondynki. Stanowisko było jedno. Postanowiono więc wybrać tą jedną w drodze małego testu. Proszę bardzo, tu mamy dla pani zdjęcie z profilu tego osobnika. Proszę powiedzieć nam jak najwięcej o nim, co się pani nasuwa, jakieś spostrzeżenia.
On ma tylko jedno ucho.
Kandydatce podziękowano. Druga otrzymała takie samo polecenie.
On ma tylko jedno ucho.
Ta również wypadła poniżej oczekiwań. Poproszono trzecią kandydatkę. Proszę bardzo, tu mamy dla pani zdjęcie z profilu tego osobnika. Proszę powiedzieć nam o nim jak najwięcej, co pani może powiedzieć o tej osobie na podstawie zdjęcia.
Ten człowiek nosi szkła kontaktowe.
Komisja spojrzała zadziwiona. Sprawdzono w dokumentach rzeczywiście. No wspaniale. Gratulujemy. Jest pani przyjęta. Ale jak pani to wydedukowała?
To proste. Ten człowiek nosi szkła kontaktowe, bo nie może nosić okularów.
Ale dlaczego?
No jak to? No przecież on ma tylko jedno ucho.
W Londynie w czasie II wojny światowej na jednym z domów umieszczono napis: zapisz się do wojska, do sekcji skoczków spadochronowych. Teraz bardziej niebezpiecznie jest przejść przez ulicę, niż skoczyć ze spadochronem. Pod spodem ktoś dopisał, chętnie bym się zapisał, ale biuro jest po drugiej stronie ulicy. Polskie przysłowia, nie taka baba straszna. Jak się umaluje. Ten się śmieje ostatni. Kto wolniej kojarzy. Kto pod kim dołki kopie. Ten szybko awansuje. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Nadaremno. Jak cię widzą, to pracuj. Tym chata bogata. Co ukradnie tata? Kto rano wstaje, ten idzie po bułki. Nie ma tego złego. Co by nam nie wyszło. Pewnego dnia baca struga sobie do łuży kawał drewna, idzie wycieczka i się go pyta, baco, co z tego będzie? A baca na to, łódka pikno, łódka będzie. Wycieczka przeszła. Po paru godzinach przychodzi następna wycieczka, a gnotek drewna już mniejszy. I się go pytają, baco, co z tego będzie? A baca na to, korytko dla świń. Wycieczka przeszła. Po paru godzinach przychodzi następna wycieczka, a kawał drewna jeszcze mniejszy niż poprzednio i się go znowu pytają, baco, co z tego będzie? A baca na to, ach no figurka jakosik z tego będzie. No i przeszli. Już pod wieczór idzie ostatnia wycieczka, która pyta się porządnie wnerwionego bacy, baco, co z tego będzie? A baca na to, jak tego nie śpierdolę, to wykałaczka.
Do sklepu ze starociami w Jerozolimie wszedł turysta, rozejrzał się, same rupiecie bez wartości, zbiera się do wyjścia, patrzy, a tu przy drzwiach siedzi kotek i pije mleczko z miseczki. A ta miseczka, gościu oczom nie wierzy, porcelana z epoki dynastii Ming. Wie pan co, mówi do sprzedawcy. Ten kotek przypadł mi do serca na pierwszy rzut oka, niech mi pan go sprzeda. Dam za niego 10 szekli. Nie mam mowy. Powiada sprzedawca. To ulubiony kotek moich wnucząt, nie jest na sprzedaż. Ale ja samotny jestem, a kotek, o, widzi pan, łasi się. Od razu mnie polubił, 50 szekli dam. Wykluczone, wnuczęta by się zapłakały. Turysta jednak nie odpuścił, w końcu kot poszedł za 1000 szekli. Gość wziął kota pod pachę, zmierza do wyjścia, ale w ostatniej chwili zatrzymuje się i powiada, wygląda na to, że kotek jest przywiązany do swojej miseczki. Pewnie by mu było za nią tęskno. Chciałbym ją kupić, 10 szekli dam. A nie, nie. Mówi sprzedawca. Miseczka jest z epoki Ming i jest warta 2 miliony dolarów. A takich kotów po 1000 szekli, to ja już 80 sprzedałem. Pewien młody dworzanin w czasie panowania króla Słońce przechadzał się korytarzami Wersalu i zobaczył jakąś damę wychylającą się przez okno, która nieświadomie pokreśliła swoje niebanalne kształty. Niewiele się namyślając, klepnął ją w tyłek, używając swojej młodzieńczej krzepy w maksymalnym zakresie. Kiedy dama się wyprostowała, młodzieniec z przerażeniem stwierdził, że to Madame de Pompadour. Blady ze strachu rzekł, Madame, jeśli pani serce jest tak twarde jak pani wdzęki, to moja kariera jest skończona. Na co madame odpowiedziała, młodzieńcze, jeśli pana wdzęki są tak twarde jak pana ręka, to pańska kariera dopiero się rozpoczyna. Ojciec wraca wcześniej do domu i zastaje swojego syna w łóżku z jakąś dziewczyną. Tato, nie mów nic mamie. W porządku. To będzie taka nasza mała, słodka tajemnica, powiedział ojciec i puścił oko. Przy kolacji matka zauważyła na szyi chłopaka malinkę, kto ci to zrobił? To nasza mała, słodka tajemnica, powiedział ojciec i puścił oko. Mąż do żony, kochanie, zobacz, co jest pod choinką. Podekscytowana żona przybiega, schyla się, szuka, rozgląda się za prezentem, ale nic nie znajduje. W końcu pyta męża.
No i co tam dla mnie masz?
Na to mąż wstaje, schyla się, pokazuje palcem pod choinką i mówi, patrz, ile tam jest kurzu. Żona mówi do męża przy śniadaniu, założę się, że nie wiesz, jaki dziś jest dzień. Ależ wiem, kochanie, odpowiada spokojnie mąż. Następnie małżonek wychodzi do pracy, a po jakimś czasie kurier przynosi żonie wielki bukiet czerwonych róż. Po godzinie kurier doręcza ogromną bombonierkę i kolejni w ciągu dnia jeszcze kilka prezentów. Mąż wraca z pracy, a żona cała w skowronkach do niego, dziękuję kochanie. To najwspanialszy dzień sprzątania świata w moim życiu.
Mój chrześniak chciał, żeby mu kupić loda, takiego w kostce, śmietankowego. Mówię mu, że nie, bo jeszcze nie jest tak ciepło i będzie chory. A on ryczy. To się wkurzyłem i kupiłem. Kupiłem mu margarynę w kostce i powiedziałem, że to lód. Zjadł całą, a potem 2 dni wymiotował. Nowy dozorca roznosi lokatorom zawiadomienia. Pod 15 pytają go, pan tu nowy? Tak. I teraz idzie pan pod 16? Tak. To niech pan uważa, na kogo tam trafi. Bo sąsiad to złoty człowiek, uczynny, pogodny, grzeczny, ale jego żona. Wredna jędza, jakich mało, koszmarny babsztyl. Urzędnik dzwoni do mieszkania 16, otwiera mu kobieta, pan tu nowy? Co, pewnie już panu o mnie nagadali, jaka ze mnie hetera. No, cóż, odpowiada zmieszany. Coś mówili, że mąż to miły człowiek, właśnie. A wie pan, dlaczego? Bo ja całe życie modliłam się o dobrego męża, a on o dobrą żonę, nigdy. Rozmowa o pracę, zna pan angielski? Tak. Proszę powiedzieć, jak jest po angielsku parking. Parking. A jak jest po angielsku syn? Son. Dobrze, więc proszę ułożyć zdanie z tymi dwoma słowami. Oczywiście. Moja babcia ma Parkinsona. Policjanci ustawili się w krzakach przy ruchliwej trasie i łapią po kolei kierowców przekraczających prędkość. Mija parę ładnych godzin, aż w końcu skończyły się im blankiety. Myślą, co by tu zrobić, aż jeden mówi, wiem. Może jak ktoś będzie jechał przepisowo, to damy mu 1000 złotych nagrody? Dobra. No i stanęli, a tu zza zakrętu wytacza się wolniutko syrenka. Policjant zatrzymuje auto i mówi, panie kierowco, gratulujemy. W nagrodę za przepisową jazdę dostaje pan 1000 złotych nagrody. Na co pan przeznaczy te pieniądze? No, wreszcie zrobię sobie prawo jazdy. Siedząca obok żona mówi, panie władzo, pan go nie słucha, on jak sobie popije, to gada od rzeczy. Z tylnego siedzenia wychyla się babcia, a mówiłam, Zdzisiu, żeby nie kraść tego samochodu. Nagle otwiera się bagażnik i wyskakuje z niego dziadek, co już Austria? Idzie Kowalski przez budowę i niesie worek cementu na plecach. Za nim kolega Nowak niesie 2 worki cementu. Majster zatrzymuje Kowalskiego i pyta, czemu niesiesz tylko jeden worek cementu, a Nowak aż 2? Panie majster, bo to leń jest, jemu nie chce się 2 razy chodzić. Codziennie o 7:35 dresiarz siada na ławce i 5 minut później widzi młodego chłopaka w okularach idącego do szkoły. W końcu po miesiącu widzi go bez okularów. Pyta, ty, młody, co tak dziś bez okularków? Mam kontakty, odpowiada chłopak. Ej, ty mnie kolegami straszysz? Samochodem jedzie mechanik, elektryk i programista. W pewnym momencie silnik gaśnie, samochód się zatrzymuje. Mechanik mówi, cholera, pewnie gaźnik się zatkał. Nie. To na pewno cewka zapłonowa, stwierdza elektryk. Programista na to, chłopaki, a gdybyśmy tak spróbowali wysiąść i wsiąść jeszcze raz.
Do pomocy społecznej zgłasza się kobieta w sprawie zasiłku na dzieci. Urzędnik ją wypytuje, ile ma pani dzieci?
Czterech chłopaków.
Imiona?
Brian, Brian, Brian i Brian.
Rany. To nie jest bez sensu?
Wie pan, jakie to wygodne? Wystarczy zawołać Brian, obiad i wszyscy przybiegają.
A jak chce pani zawołać konkretnego?
To wtedy wołam po nazwisku. Subskrybuj po więcej.